Powiat wrocławski z radością przyjął informację z prośbą o wsparcie tego wydarzenia. Dla nas było jednoznacznym, że jest to top, ponieważ jest zupełnie innym wydarzeniem niż dotychczasowe wszystkie wydarzenia typu dożynki, typu dni gminy, typu Dzień Dziecka.
Imprezę tą wspiera powiat wrocławski i oczywiście gmina. Jest to pierwsza taka inicjatywa, pierwsza taka impreza. Cieszymy się, że ona się odbywa na naszym terenie i wspieramy takie inicjatywy, popieramy, bo to jest połączenie zabawy i nauki.
Grosza nie zapłacę, nigdy się takim łachudrom jak wy nie opłacał. Ostatni raz po dobroci proszę.
Dobra,
Odstąp... No to wyrok na siebie wydałeś! Na gości napadać, na niewiastę! Przeczystą rękę podnosić! Odstąp kur...
Tu dzisiaj inicjatywa z Rady Sołeckiej, z miejscowości, wszystkich mieszkańców, tak pokazuje, że warto i przede wszystkim trzeba przypominać naszą historię i cieszyć się naszymi e, wydarzeniami, które się nawet działy na tej ziemi, bo, bo też musimy wspomnieć to, co się tutaj niedaleko zawsze w lipcu wykopaliska i, i, i szukanie tak naprawdę naszej historii, ale przede wszystkim to, żeby nasi młodzi mieszkańcy, ci, którzy są już tu w tej chwili na, na, na tym terenie, żeby zobaczyli, jak te walki rycerskie wyglądały.
My jesteśmy członkami grup rekonstrukcyjnych e, i jeździmy w różnym, w różnym składzie. Ludzie ci jako rekonstruktorzy zajmują się różnymi rzeczami, rzemiosłem i różnego rodzaju pokazem i walką, jak przed chwilką można było zaobserwować pojedynek naszych rycerzy.
Są na poważnie, jeżeli ma się dopasowany sprzęt, nie powinien boleć, chociaż zdarzają się siniaki, to zależy też od wielkości przeciwnika. No jak jest duży przeciwnik, no to będzie bolało, bo ma dużo siły, ale zazwyczaj jest to bezkontuzyjne, bez większych siniaków, bez większych obrażeń.
Prowadzimy też właśnie różnego rodzaju zabawy, gry, tego typu aktywności dla dzieci, młodzieży. No, formuła tej imprezy jest taka, że jest to impreza dla widzów, zabawowa. Jako rekonstruktorzy też jeździmy na swoje imprezy rekonstrukcyjne, takie stricte dla rekonstruktorów, różnego rodzaju spotkania, uczty, turnieje. I w tym również no, jedna z największych imprez historycznych na świecie, czyli inscenizacja i w ogóle Dni Grunwaldzkie, inscenizacja bitwy pod Grunwaldem.
Łozina jest miejscem szczególnym. Znajduje się to grodzisko wczesnośredniowieczne, no i sam fakt, że jest tu grodzisko wczesnośredniowieczne, aż tak szczególne nie jest, bo tak grodzisk trochę jest. Natomiast w czasie badań autostradowych drogi szybkiego ruchu S osiem okazało się, że jest tu całe mnóstwo osad wczesnośredniowiecznych koło tego grodziska. To było takie miejsce ważne w zasadzie w tym okresie, kiedy kształtowało się państwo polskie, bo to jest druga połowa dziesiątego wieku, dokładnie czasy Mieszka Pierwszego. No i w tym czasie rzeczywiście ta Łozina no, miała takie bardzo duże znaczenie tutaj w tym regionie. Była takim troszeczkę łącznikiem pomiędzy północą a południem.
Od zawsze lubiłem średniowiecze, plus mój brat był rekonstruktorem historycznym, wciągnął mnie przez świat wczesne średniowiecze. Potem miałem lekką przerwę i poszedłem na zamek w Będzinie poglądać sobie, co tam się dzieje. Poznałem kilku ciekawych ludzi, postanowiłem zostać na dłużej, próbowałem wszystkich dziedzin, ale najbardziej chyba walki rycerskie, które w formule drużynowej są, które trochę inaczej wyglądają od pojedynków, najbardziej zaszczepiły we mnie adrenalinę i zabawę właśnie w takie walki. Plus historia jest bardzo ciekawa, bo można ubrać się w strój, który był w średniowieczu, wyjechać na turniej, Spać w namiocie tak jak spali kiedyś, jeść jak kiedyś, więc jest naprawdę ciekawie.
Młodzież faktycznie bardzo często łapie tego bakcyla. My mieliśmy i mamy członków różnych grup rekonstrukcyjnych, którzy właśnie rozpoczęli swoją przygodę z rekonstrukcją na jakiejś jednej z imprez, no, na przykład takie jak, jak ta dzisiaj tutaj. Możliwość doświadczalnego dotknięcia pewnych rzeczy, poznania jest taką inną formą, myślę, że naprawdę bardzo ciekawą, taką interaktywną.
Ja jako wójt bardzo się cieszę, że w Łozinie takie wydarzenie ma miejsce i bardzo dziękuję tym wszystkim organizatorom.
Łozina od zawsze była grodem jedności i spójności, także wielkie podziękowania dla pani sołtys i całej ekipy z Łoziny, którzy się tak zaangażowali. Mam nadzieję, że nie będzie to jednorazowe wydarzenie, tylko wydarzenie cykliczne, coroczne.